Chmielewski, 41 lat, skazany w 1998 roku w Suwałkach. Możliwość ubiegania się o warunkowe, przedterminowe zwolnienie przysługuje mu po 25 latach w 2023 roku. Dożywotniacy. Marcin Chmielewski. Marcin Chmielewski przebywa w więzieniu od 21 lat.
Większość swojego życia przesiedziałem w więzieniu.
Twierdzi, że jest niewinny. Sąd skazał go na podstawie zeznań trzech współoskarżonych.
Pomimo tego, że w sprawie był świadek incognito, który mówił o tym, że zrobili to bracia z Polonii. Wszystko było przeciwko nam. To już nie chodziło o prawdę.
Marcin był zwykłym chłopakiem z blokowiska w Giżycku. Skończył zawodówkę, pracował jako mechanik i lakiernik. Nie miał poważnych zatargów z prawem. To była niedziela w październiku 1998 roku. 15-letni Adam N. razem ze swoim o 4 lata młodszym bratem Szymkiem łowili ryby w kanale. W Giżycku o tej porze roku nie było zbyt wielu rozrywek. Było już późno, gdy w pobliżu zjawiła się grupa 5 chłopców. Poznali się chwilę wcześniej. Mieli ze sobą tanie wina i byli już podpici. Podeszli do braci łowiących ryby. Jeden złapał Adama za kurtkę. Twierdził, że to policyjny konfident. Szturchał go, kopał i wyzywał. Dwaj młodsi złapali Szymona za ręce, żeby grzecznie z nimi szedł. Reszta przyglądała się ze śmiechem, a przerażony Szymon prosił, żeby zostawili brata. Ale oni nie chcieli. Dla nich zabawa dopiero się zaczynała. Grupa ruszyła ścieżką wzdłuż jeziora, rzadko uczęszczaną przez spacerowiczów o tej porze roku. Postanowili poznęcać się nad chłopakiem. Szymon widział, jak brat jest bity i duszony. Szlochał. Błagał, by zostawili brata. Musiał zginąć, bo widział jego śmierć.
Sprawcy powiedli go nad jezioro Niegocin. Włożyli jego głowę do wody. Po chwili przestał się szarpać. Następnie wrócili do Adama, który dawał oznaki życia. Jeden z chłopaków połamał leżącą gałąź na kawałki. Wbijali je w usta ofiary. Zwłoki Adama zostały odnalezione po miesiącu przez przypadkowego spacerowicza. Leżące nieopodal zwłoki Szymona policja odnalazła dopiero po kolejnych 2 tygodniach, przykryte pierwszym grudniowym śniegiem. Sprawcy zdarzenia zostali zatrzymani niedługo potem. Najpierw trzej: Robert T., Sebastian S. i Piotr P. Dwaj ostatni nie byli jeszcze pełnoletni. Dopiero przez ich zeznania policja dotarła do Marcina Chmielewskiego i jego sąsiada Krzysztofa K.
Dla mnie to był po prostu zaskoczenie i szok, nie? O co im chodzi? No, powiedzieli mi, że jestem podejrzany o to i o to, nie? Czy jestem zatrzymany do sprawy zabójstwa braci Nawal. Od razu odebrałem to jako pomyłkę i wychodząc z domu mówię do taty, że przypatrzył się mojej twarzy, że nie jestem pobity, bo jak mnie pobiją na komendzie, będą chcieli ode mnie wymuszać zeznania, no to powiedzą, że ze schodów spadłem. No i pan przekręcił moją wypowiedź, gdzieś tam sporządził swoją notatkę, że ja powiedziałem do taty, przypatrz się mojej twarzy, widzisz ją po raz ostatni. I gdzieś tą notatką mnie swoje obciążył. To był jeden z głównych powodów do tego, żeby mi zastosować tymczasowy areszt. Na komendę mnie zawieźli. Trzymali mnie tam dłuższą chwilę. No zaczęło się całe przesłuchanie, nie? Ogólnie chcieli, żebym coś podpisał, jakieś zeznania.
Twierdzi, że śledczy wywierali na nim presję. Próbowali go zastraszyć, wymuszali wzięcie na siebie winy.
Wydaje mi się, że to miały być moje zeznania przygotowane, które ja miałem podpisać po prostu tylko i wyłącznie.
Przebieg zdarzeń śledczy ustalili wyłącznie na podstawie wyjaśnień trzech pierwszych zatrzymanych, którzy całą winą obciążyli Marcina i Krzysztofa.
Oni twierdzili, że to ja zrobiłem.
Których zeznania w żaden sposób się nie pokrywały ze sobą, tylko każdy był skrajnie inny. Każdy jakby opisał swoją wersję. Być może ktoś pomyśli, że trzy zeznania nas obciążyły, ale gdyby ktoś wczytał się w te zeznania, zobaczył, jakie są różnice w tych zeznaniach, bo tak naprawdę każdy z nich opowiedział swoją własną historię, a sąd ułożył swoją na podstawie tych zeznań. Krzysiek siedzi poniekąd przeze mnie, bo tak naprawdę ja, nie mając nic na sumieniu i wiedziałem, że Krzysiek też nie ma nic na sumieniu, wymieniłem jego i nazwisko jako mojego kolegi po prostu, a policjanci już całą legendę dla Krzyśka już dorobili. To było drastyczne zabójstwo.
Marcin i Krzysztof konsekwentnie od 21 lat zaprzeczają swojemu udziałowi w zdarzeniu.
Nie przyznałem się na żadnym etapie do przestępstwa, które mi zarzucono, ani Krzysztof. To w pewnym momencie stało się na rękę, żebym się nie przyznawał. Sąd z reguły wymaga i komisja penitencjarna, żeby się przyznać do zarzucanych czynów, nie? A ja nie mogę tego zrobić. Nie dlatego, bo jestem jakimś rasowym przestępcą czy coś takiego, tylko po prostu nie mogę się przyznać do tego, czego nie zrobiłem. To by graniczyło z obłudą. Po tylu latach, gdyby człowiek się przyznał do tego, czego nie zrobił.
Jeżeli sądy się mylą, to uważam, że w tej sprawie się pomyliły. Ja znam sprawę bardzo dobrze i od wielu lat ją śledzę i jestem przekonana, że Marcin Chmielewski jest niewinny. Marcin Chmielewski nie dokonał tego zabójstwa.
O to chodzi, że żadnego motywu nie ma nawet w tej sprawie. Narzędzia zbrodni, którymi został zabity Adam, czyli te kołki, nawet nie przeprowadzono żadnych badań DNA, żadnych odcisków w palcach, nie ściągnięto palców. Po prostu je spalono. Jakby coś chciano ukryć.
Nie znali pozostałych sprawców, nie znali ofiar, nie mieli motywu, mają alibi na dzień zabójstwa.
Co to jest za alibi rodzina, nie? Teraz się okazuje. Za to, że byłem z rodziną w domu, dostałem dożywocie.
Ja opieram swoje stanowisko o analizę akt, bo tyle możemy zrobić dzisiaj. Ja uważam, że w tych aktach nie ma dowodów na to, że Marcin Chmielewski był sprawcą tego zabójstwa. Skazanie oparte jest na pomówieniu. Marcin Chmielewski nie miał motywu, ma alibi, tam po prostu nie ma się za co złapać, nie ma się czego chwycić.
Sąd Okręgowy w Suwałkach skazał ich na karę 25 lat pozbawienia wolności. Sąd apelacyjny podwyższył wyrok na dożywocie.
Ile tak naprawdę trwa kara dożywocia w Polsce? Bo my tego nie wiemy. Dlatego uważam, że dzisiaj ta kara jest karą beznadziejną, dlatego że nie daje skazanym nadziei na to, żeby opuścić więzienie. Ja jestem przeciwna tej karze. Uważam, że nadzieja jest niezwykle ważnym elementem w życiu skazanego i pozwala też im się czegoś złapać, tak do czegoś dążyć. Wśród skazanych na dożywocie w Polsce jest kilku takich, którzy nie powinni tej kary nigdy w życiu otrzymać. Ale są też tacy, którzy są naprawdę niebezpieczni i nigdy nie powinni opuścić miejsca izolacji. Powinni być na zawsze wyłączeni ze społeczeństwa, dlatego że to, w jaki sposób żyli, jakie popełniali zbrodnie, jak żyli przed popełnieniem zbrodni i jak żyją po popełnieniu zbrodni w więzieniu, wskazuje na to, że nie są gotowi na to, żeby być w społeczeństwie.
Pozostali sprawcy otrzymali łagodniejsze wyroki. Robert T. 25 lat. Piotr P. 8 lat, a Sebastian S. 7 lat pozbawienia wolności.
Współoskarżeni. W sądach jest coś takiego jak sieczkarnik, to się u nas mówi w naszym języku. To są takie cele, gdzie czekamy przed rozprawami. Tam oni mówili o tym, że my jesteśmy niewinni, że potwierdzą to. Ja, że tak powiem, nie wierząc w to, że oni to powiedzą do końca, poprosiłem sąd, wniosłem wniosek, wysłałem z aresztu o nagranie tych po prostu rozmów, jeżeli byłaby taka możliwość. I prosiłem sąd o dyskrecję w tej kwestii. Na sąd jakby na rozprawie już przy wszystkich przeczytał mój wniosek i oddalił go.
Z trójki pozostałych tylko Robert T. znajduje się jeszcze w zakładzie karnym.
Ja starałem się na wszelkie sposoby bronić. Nawet kiedyś jakiś jeden z policjantów zasugerował, że jest obraz z monitoringu, na którym jest zarejestrowane, jest moja sylwetka, Krzyśka sylwetka i tych trzech współoskarżonych sylwetki. No to poprosiłem o obraz tych kamer. Nagle się okazało, że żadnego obrazu nie ma.
Czy Marcin Chmielewski to zabójca dwóch chłopców z Giżycka?
Zdałem sobie tylko sprawę po prostu, że w pewnym momencie znudziło mi się mówić, że jestem niewinny.
Potworna zbrodnia na nieletnim rodzeństwie z 1998 roku przeraża swym bestialstwem. Pięciu młodych zwyrodnialców godzinami pastwiło się nad swymi ofiarami.
Wszystko było przeciwko nam. To nie wiem, to było jakiś, tak jak był jakiś teatr.
Dlaczego trzech ujętych wcześniej sprawców miałoby wskazać nieznanych sobie chłopaków jako głównych winnych zbrodni?
Oni twierdzili, że to ja zrobiłem. Których zeznania w żaden sposób się nie pokrywały ze sobą, tylko każdy był skrajnie inny.
Zdaniem Chmielewskiego takie postępowanie doradzili im śledczy, sugerując, że dzięki obciążającym Chmielewskiego zeznaniom poprawią swoją sytuację. Sam Chmielewski przeszedł przez wielogodzinne przesłuchania i konfrontacje.
Ogólnie chcieli, żebym coś podpisał, jakieś zeznania. Wydaje mi się, że to miały być moje zeznania przygotowane.
Nie przyznał się. Do tej pory twierdzi, że jest niewinny.
Po prostu nie mogę się przyznać do tego, czego nie zrobiłem.
2 lata temu na przemycony do więzienia dyktafon Chmielewski potajemnie nagrał rozmowę z Robertem T., który podczas śledztwa wskazał go jako współsprawcę.
Siedzieliśmy w tym samym zakładzie w Kamińsku. To tam go nagrałem na tym dyktafonie. Pracowałem jako łazienny. W pewnym momencie on mnie zauważył, coś tam zaczął opowiadać. Jak, co, gdzie było. I go nagrałem po prostu.
Robert T. przyznał się do kłamstwa.
Mówił ogólnie o wymuszaniu przez policję na nich zeznań, nie?
Mimo to prokuratura nie uznała, że nagranie jest wystarczającym powodem wznowienia postępowania.
Nie wydaje mi się, żeby ministerstwo czy prokuratura były skłonne do tego, żeby naszą sprawą się zająć. Nie. Tam jest dziwna atmosfera przeciwko nam i tyle.
Jeżeli sąd tak ustalił i jeżeli zdecydował się na orzeczenie kary najwyższej, która funkcjonuje w systemie prawa polskiego, to znaczy, że miał pewność, że Marcin Chmielewski zabił. Swoje ustalenia oparł o słowa współoskarżonych. Ja uważam, że to za mało, żeby skazać. Tam nie ma po prostu innych dowodów. Nie ma też żadnych poszlak, które wskazywałyby na Marcina Chmielewskiego.
Niejasnościami w sprawie Chmielewskiego od lat zajmuje się Helsińska Fundacja Praw Człowieka. Argumentuje, że zarówno śledztwo, jak i proces nie udowodniły ponad wszelką wątpliwość winy. Ale wyrok jest prawomocny.
Już chyba już było 5 wniosków o wznowienie postępowania. Miałem nadzieję na ostatnią instancję, czyli Sąd Najwyższy.
A otrzymałem uzasadnienie, które było słowo w słowo przepisane z pisma prokuratora apelacyjnego, który wnosił wcześniej o odrzucenie kasacji. Boli nadzieja dana i nadzieja zabrana. Lepiej chyba w ogóle, żeby jej nie było.
Choć Chmielewski przesiedział już ponad 20 lat, nadal źle znosi warunki więzienne i izolację.
To jakieś przyspieszone tętno. Były różne sytuacje. Ja miałem wiele razy ciężkie momenty, ale gdzieś tam też zatraciłem poczucie jakieś, nie wiem, tego, że mogę pójść do wychowawcy, z wychowawcą porozmawiać po tym, co przeżyłem w Barczewie, gdzie mi mówiono, że jestem skończony i że tam zdechnę, nie? Między innymi dlatego chciałem stamtąd wyjechać i zmienić podgrupę. Jeżeli ktoś ma coś przeciwko mnie, to zawsze tam podpowie coś może innym skazanym. Próbuje jakoś wpłynąć na mnie, że tak powiem. Jakiś funkcjonariusz czy jakiś wychowawca. Miałem przecież takie sytuacje w przeszłości.
Kiepsko odnajduje się w środowisku skazanych, niechętnie współpracuje z administracją. Ma poczucie krzywdy i niesprawiedliwości.
Bardzo często im to zaznaczam, że człowiek, który jest w więzieniu, odbywa taki czy inny wyrok, jest tylko w jakimś stopniu ograniczony w wolności. To jest trochę inny ten termin niż prawny. Wolność jest takim podstawowym jakimś atrybutem w ogóle człowieka. Jeżeli by się podkreślało, że zupełnie nie ma w nim żadnej wolności, no to nie ma co, nie ma też i prawie że odpowiedzialności i nie ma też perspektyw na dalsze życie.
Ja staram się ograniczyć kontakty. Nie to, żebym był jakiś, nie wiem, growie kim, ale staram się jak najmniejsze mieć relacje z psychologami, z wychowawcami. Bo gdzieś mam zbudowany swój świat i nie chcę, żeby mi go rujnowano. Czytam, ćwiczę, cokolwiek, dzwonię do rodziny. Jeżeli mam z kimś porozmawiać, dla mnie głównie to jest telefon do rodziców. Ja z rodzicami mogę porozmawiać, z siostrą, a z osobami obcymi po prostu nie czuję potrzeby większej rozmowy.
Skazany Marcin Chmielewski przeżył 20 lat w warunkach zakładu karnego. Myślę, że na pewno znalazł to, w jaki sposób musi tu przetrwać. To jest pewnie też pewien rodzaj rytuału, zachowań, które się powtarzają, świadomości tego, co będzie jutro, bo w więzieniu niemal wszystkie dni, albo przynajmniej część z nich jest bardzo do siebie podobna. To jest kwestia pracy, kwestia edukacji, ćwiczeń, kontaktu z bliskimi. I to jakoś trzyma przy życiu. Ja myślę, że najbardziej w sumie bliscy pewnie są tym motorem do tego, że warto żyć.
Boję się, jak stracę rodziców, nie? Do czego ja mam wtedy wracać? Nie mam już do czego wracać. Siostry mają swoje życie, brat swoje, a ja chyba swoje. Taki, jaki jest.
Marcin Chmielewski już za 4 lata może stanąć przed sądem penitencjarnym. Jednak szanse na złagodzenie kary ma małe, bo konsekwentnie nie przyznaje się do winy.
Chyba straciłem złudzenia. Nie mówię tego z przekory, ale chyba jestem nauczony jakimś doświadczeniem życiowym, że chyba gówno ze wszystkiego będzie. Za przeproszeniem.